Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy zdrapki o wartości 65 zł. No i mamy tutaj takie świecące, można powiedzieć, zdrapki, bo mamy brylanty, mamy diamenty, mamy białe złoto. No i do tego tego Bonda i Lucky 777. Także zdrapki za 65 zł. Miałam bardzo ochotę właśnie na brylanty, musiałam iść do innego sklepu po nie, ale udało mi się przy okazji kupić. Także zobaczymy, czy nam dzisiaj coś przyniosą. Mam nadzieję, że będziemy bogaci po dzisiejszym odcinku. No ale zaczniemy sobie, a może od jakiejś zdrapki za dyszkę, od Bonda sobie zacznijmy. Bo mamy 3 zdrapki za 10 zł, a tylko jedną za piątkę, także co my musimy tutaj zrobić? Znaleźć nasze wygrywające liczby. Ok. Nie podoba mi się ta zdrapka, ale co zrobić? Damy jej szansę, nie? Mamy 30, 23, 24, 12, 17. To są nasze wygrywające liczby. A my mamy 15, 14, 19, czyli na razie nic, 18, 13, no tutaj oboczki, 21, 26, 28, 16, 15, 14, no na razie nic, na razie nic, 22, 22 też nie mamy, 16 nie mamy, gubię się, bo wiecie, jak mi się powtarzają te to się gubię, no. 29 nie mamy i 25 nie mamy, także zdrapka wydaje się być pusta. Chyba się nie będę teraz męczyła z szukaniem tych literek, tylko sobie nabrudzę, na pewno jest pusta. Ok, no to teraz weźmy sobie to nasze białe złoto. Zobaczymy, ile razy będziemy mnożyć, jak coś wygramy, razy 1. Ok. A nasze wygrywające liczby to 22, 13, 24 i 7. I zobaczymy, czy coś będziemy tutaj mieć. Mamy jedyneczkę, mamy 15, 23, czyli pomiędzy, dziewiątki nie mamy, no i szósteczka niestety obok.
Szesnastki nie mamy, dwunastka obok, 30 nie było, 35 za wysoko i 26 nie mamy. Także zdrapeczka jest pusta. Zaczyna się słabo, może się dobrze skończy. Teraz weźmy sobie tą piękną zdrapkę, pół miliona w diamentach i nasze wygrywające liczby to 30, 23, 14, 16 i 36. Ok, a my mamy 32, którego nie mamy. 24 też nie mamy. Piątki niestety nie mamy. Ostatnio właśnie piątki nam szczęście przynosiły. 26 i 11 nie ma. Siedemnastki nie mamy. Jedyneczki nie było. 13. 13 nie mamy, mamy 14. 35 obok. I ósemki nie było. 25 nie ma. Diament by było fajnie znaleźć, albo chociaż ten plik. 21 też nie ma. Dajcie znać, czy wy coś tutaj wygraliście w tej zdrapce fajnego. Uuu! Mamy plik, czyli wygraną mnożymy razy 2. Ale sobie wykrakałam. Szukamy dalej. <laughs> 7. 7 nie ma. To jeszcze diament i będzie cacy. 27 nie ma. 39 nie mamy. 15 nie mamy. 14 i 16. 18 i 33 nie mamy. Dobra, co mamy pod plikiem? Dyszkę, czyli mamy dwie dyszki na tej zdrapce. Całkiem przyjemnie, fajnie, fajnie. Ha, ha, ha. Dokładnie. Bardzo się cieszę. No okej, no to jak dobrze tak nam idzie, to przejdźmy sobie do Lucky. Lucky i od razu sobie zdrapmy nasz bonus. W bonusie mamy winogrono, nawet winogro. Ok, i nasze wygrywające liczby to 45, 33, 26, 9 i 6. Dobra, no to szukamy. Tu bym chciała znaleźć siódemkę, bo powtórzę to po raz kolejny. Jeszcze nigdy nie znalazłam tutaj tej siódemki. Także skupmy się na szukaniu tej siódemki. Pierwszy rządek za nami, ale wygranej tutaj nie ma.
Ok, 4. Szkoda, że nie 9. Na początku takie wrażenie sprawiało. 46 obok. 39 tym razem też nie mamy. Ósemeczka standardowo obok i 19. Dobra, lecimy. 42 nie było. 32 obok. Boże, ręce mnie drapią, wyszłam z, drapią, Boże, bolą, wyszłam z wprawy. I 27 nie ma. Mogliby mi dać coś na zachętę, na przykład tą siódemeczkę, nie? Teraz tak, 25. No nie, mamy 26. Osiemnastki nie było, 43 nie było, 47 za wysoko i 31 nie było. Patrzcie, no te ręce mnie tak bolą, a oni nawet mi wygranej nie dali. No dobra, ale teraz zdrapka, w której pokładam największe nadzieje, czyli brylanty. Mam nadzieję, że coś tam będziecie widzieć. Szukamy trzech identycznych symboli, no a najlepiej trzech koron. Brylanty też by były spoko. Zaczynamy. W grze pierwszej mamy kolczyk, zegarek i coś tam, i garnek, ok. W grze drugiej mamy kapelusz i kolczyk. W grze trzeciej mamy kufer, torba. Gra czwarta, okulary, prezent. Gra piąta, moneta, perfum. Na razie nic się nie powtarza. Gra szósta. Mamy zegar, czekoladę. Gra siódma, portfel i garnek. Na razie nas nie trolują. Gra ósma, mamy bransoletkę, lustro. Gra dziewiąta, naszyjnik, naszyjnik i kapelusz. <laughs> Niestety. Gra dziesiąta, lustro. Lustra lubiłam w tym. Rubiny, szmaragdy, diamenty. Była taka zdrapka, no coś w ten deseń. Złoto, tron. Gra 12, moneta, trofeum. Gra 13, dzwonek, portfel. Także tutaj nic. I teraz przechodzimy do następnej strony jakby. Gra 14. Szukamy perfum. A mamy klucz. Tu mamy naszyjnik, portfel.
Mamy koronę i świnię. Czyli podłożyli mi świnię. Ok. Gra 17. Mamy trofeum dzwonek, gra 18. Mamy złoto, złoto i świnkę, cholera. No ta zdrapka mogłaby się chociaż zwrócić. Dwa pierścionki i niestety brylant. Safe, safe. Jest, jest, mamy wygraną. <laughs> Boże, ale cudnie. Widzicie, mamy wygraną. Gra 20, wygrana. Yeah, yeah, jeszcze szukamy. Mamy szminkę, bransoletkę, gra 22, mamy trofeum, szminkę. Jezu, tak się cieszę, tak się cieszę. Róża, brylant, bransoletka, okulary, gra 25, prezent, prezent i worek. No niestety, ale i tak już jest super. Uff, dobra, następna gra, 26, mamy garnek, tron, korona i kapelusz, czyli nakrycia głowy. Dobra, przechodzimy. Gra 28, gra 29 i gra 30. Teraz gra 28, mamy kolczyk i perłę. 29 mamy szminkę i perfum. Gra 30, okulary i torebka. Dobra, także tu nic. Sprawdźmy sobie jeszcze bonus. W bonusie mamy trefl. No i zobaczmy, co mamy pod naszymi sejfami. Ja to jakoś przybliżę, żebyście widzieli. O, ta wygrana jest tu. 3 sejfy. A pod sejf... O kurwa. 100 złotych. <laughs> Przepraszam, wygrałam 100 złotych. Ja w ogóle się tego nie spodziewałam. Czyli ja czułam te brylanty. Dobrze, że po nie poszłam. O Matko Święta. To jest moja trzecia wygrana w życiu, gdzie 100 złotych wygrywam. Pierwsza była w Lucky 777, potem była w kieszonkowym i teraz tu. Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę. Dziękuję Wam. No i widzimy się w następnym odcinku. No, taką kwotę wygrałam, więc na pewno będzie. Tak, podsumowanie. Boże, jestem taka podekscytowana, żebym nie zrobiła. Tutaj mamy 100 złotych, a tutaj mamy 20, tak? Bo plik to jest dwukrotność. Także wydaliśmy na draping 65 zł, a mamy 120, podwoiliśmy to prawie. Brawo! Dziękuję. Jeśli odcinek Wam się podobał, to zostawcie mi łapki w górę na zachętę. I do usłyszenia w następnym odcinku. Dajcie znać, jakie zdrapki byście chcieli zobaczyć. Pa!